Dymiarka do diagnozy wycieków w sensie nieszczelności. Model S trzysta. Tak jest. Dwunastowoltowa. Maksymalnie naciśnienie wyjścia jeden bar. sześć amper. To lecimy. Ale kartony brzydko pachną. Instrukcja. Wow, nawet instrukcja po polsku. Mhm. Taki oto wężyk. Olej parafinowy. Lejek. I kabel zasilający. Hmm. Czemu to jest tutaj takie mokre? No nie wiem. Załóżmy, że było testowane u producenta. No okej. Dość istotna instrukcja, żeby nie przekraczać dwudziestu mililitrów i sprawdzać poziom tego oleju w wizjerze kontrolnym. Wizjer kontrolny jest tu. No to zalewamy. dwadzieścia mililitrów.
To dość mało. No dobra. Jest kawałek bąbla powietrznego, więc może to być dwadzieścia mililitrów. Ten wężyk przykręcamy tutaj. Kabelek zasilający od akumulatora dwanaście woltów tutaj. No i oczywiście <clears throat> klema ujemna do minusa akumulatora i klema dodatnia do plusa akumulatora jest podłączone. Startujemy. To jest kompresorek, tak? Tak jest. A to drugie to, to dym z kompresorkiem. A gdzie mój dym? Halo. Może czy... O, jest. Hehehe. No to można robić imprezę. Kapitalne. No dobra. To sprawdzam, dlaczego ucieka mi stąd olej. Do tej pory myślałem, że będę musiał tego węża stąd ściągnąć, ale przy tak bogatym asortymencie różnych końcówek po prostu zacznę dymić już do tego kubka. Zamykamy pojemniczek takim gumowym korkiem. Końcówkę z dymiarki do tego wężyka i lecimy. <laughs> Sterta się pali.
No niestety w tym wężyku jest jeszcze olej, więc zanim tam wypchnę ten olej i zobaczę dym, trochę czasu minie. Tabletki do wody antybakteryjne.